Cześć, tu Karolina z Kodołamacza. Dzisiaj kontynuujemy nasz cykl pytań i odpowiedzi. Odpowiem na pytanie, które brzmi: Bootcampowicz idealny, jaki być powinien. Także przygotujcie się, będzie to taka wiedza w pigułce i zaczynamy. My postanowiliśmy wyodrębnić takie cztery cechy idealnego kandydata i już uczestnika na bootcamp. Za chwilę je wymienię, krótko opiszę i jakoś tam podsumuję. Także zaczynamy od początku, czyli silna motywacja. No bez tego ani rusz. Jeżeli chcesz coś zrobić, no niezależnie od tego, czy to jest programowanie, czy lepienie z gliny, czy nawet oglądanie seriali, musisz mieć do tego motywację, czyli musi Ci się chcieć to robić. W przypadku bootcampu programistycznego dodatkowo musisz wiedzieć, dlaczego to robisz, jaki masz po prostu cel. Jeżeli chcesz zmienić pracę, przygotuj się na to, że po prostu no to jakby ma Ci przyświecać podczas całego kursu, więc jeżeli opadniesz gdzieś tam po drodze z sił, to pamiętaj o tym, jaki cel sobie obrałeś. W tym przypadku bootcamp, czyli droga do osiągnięcia celu, jest bardzo intensywna, bardzo długa, ale jeżeli się dobrze przyłożysz, to ten cel osiągniesz i odniesiesz sukces. Nie martw się, jeżeli nie potrafisz określić swojej motywacji, po prostu zaaplikuj do nas, przejdź przez testy predyspozycji, to jest bezpłatne, niezobowiązujące, a mamy też w tym rozmowę z trenerem, czyli osobą merytoryczną. Podczas tej rozmowy motywacja tak naprawdę jest badana bardziej niż umiejętności programistyczne. Jest bardzo, bardzo ważna. Oczywiście oprócz tego ważne są też te umiejętności, o których wspomniałam, oraz dodatkowo predyspozycje. Drugą cechą, jaką powinieneś, powinnaś mieć, to jest na pewno gotowość do wyrzeczeń. Bootcamp jest to bardzo intensywny kurs. W naszym przypadku siedem tygodni z tylko jedną przerwą w środku lub szesnaście weekendów. Czyli w przypadku kursu dziennego musisz być przygotowana, przygotowany na wiedzę codziennie nową od poniedziałku do piątku, osiem godzin dziennie. Wiadomo, będą wzloty, upadki, gorsze chwile, ale tutaj musisz cały czas też pamiętać o tym celu, który Ci przyświeca i gdzieś tam dzięki temu starać się nadal pracować. W przypadku kursu weekendowego trzeba być przygotowanym na to, że będą to minimum przynajmniej dwa weekendy w miesiącu. Czyli tak naprawdę mogą być to też trzy. Oczywiście staramy się tego unikać, ale te dwa weekendy zapominasz o imprezach, zapominasz o y, urodzinach, imieninach. Oczywiście w święta zjazdów nie ma, także bez obaw, święta można hulać. E, Dodatkowo my też zachęcamy naszych uczestników do pracy w trakcie tej przerwy, czyli między zjazdami.
Bo tak naprawdę dopóki nie poćwiczysz tego, tego w domu, to tak no przez te osiem godzin podczas zajęć nie każdemu to od razu zapisze się na stałe w mózgu. <laughs> Więc po prostu to, co my radzimy, to zawsze ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Nie wymagamy tego, ale jeżeli ktoś ma cel, motywację, no to jak najbardziej się przyłoży. Z moich doświadczeń wiem, że to potrafi być od trzech godzin dodatkowo w tygodniu do nawet dziesięciu do dwunastu. Zależy od osoby, zależy od Ciebie. Trzecią cechą jest świadomość zawodowa. Co to znaczy? To znaczy, że trzeba pamiętać, iż bootcamp to jedynie trampolina, dzięki której możesz się wybić do branży. Nie możesz tego traktować jako czegoś, co przejdziesz i tak naprawdę to już, ja już nie muszę więcej nic robić, ja już jestem programistą, data scientistem, testerem, tak naprawdę już teraz tylko osiądę na laurach i sobie poczekam, aż mi będą spływać te grube miliony na konto. Szczególnie, no znaczy w każdej branży trzeba się douczać, ale w I T trzeba jeszcze bardziej, więc po prostu cały czas się uczysz. Bootcamp to jest pierwszy krok. To, co robisz dalej, to już twoja ciężka praca i ty się pniesz na rynku zawodowym wyżej, wyżej, wyżej. Oczywiście możesz iść bootcamp po bootcampie, ale bootcamp się kończy w którymś momencie. Nie mamy, nie ma czegoś takiego jak bootcamp na seniora. <laughs> Możesz być juniorem, znaczy zacząć stanowisko juniora, gdzie się cały czas, cza-, cały czas uczysz i po prostu z czasem pniesz się wyżej i wyżej i wyżej i ja tego oczywiście życzę każdemu. Należy też dodatkowo pamiętać, że tutaj nie będziesz zaczynać od razu od najwyższej pozycji. Tak jak powiedziałam, to jest junior, nie senior. I to junior, jakby taki naprawdę juniorski junior dopiero co się urodził. To później z czasem przychodzi. Tak samo z zarobkami. Zarobki wzrastają w miarę Twojego doświadczenia i Twoich umiejętności. No i ostatnia już cecha idealnego bootcampowicza to umiejętność skupienia. Nie oszukujmy się. Praca programistyczna wymaga długiego, monotonnego siedzenia przed komputerem, więc jeżeli to nie jest Twoja bajka i jesteś aktywną osobą albo nie potrafisz się skupić, to tutaj trzeba bardzo mocno się zmobilizować i jednak to zrobić, przynajmniej na te osiem godzin plus jeszcze jakieś ćwiczenia w domu, na te osiem godzin dziennie lub też szesnaście weekendowo, lub też czterdzieści, jeżeli mówimy o e, takim bootcampie dziennym. E, I trzeba być na to przygotowanym. Więc my o tym głośno mówimy. Jeżeli ty się tu nie widzisz, nie ma obowiązku. To tak podsumowując, to są te cztery cechy, które oczywiście każdy idealny bootcampowicz powinien mieć. My ze swojej strony wiemy, i ty pewnie też wiesz, że no nie zawsze da się spełnić te wszystkie cechy. Dlatego możesz porozmawiać z naszą osobą merytoryczną i zapytać o wszystko, powiedzieć o wszystkich swoich wątpliwościach. I jeżeli na przykład jesteś zmobilizowany już teraz, ale nie widzisz tego, żeby w tym momencie rezygnować na przykład ze wszystkich wolnych weekendów, spokojnie zaczekaj, zaaplikuj za pół roku, przejdź znowu rozmowę Nie ma ku temu żadnych przeszkód i po prostu zobacz, jak Ci to będzie leżało w tym danym momencie już po czasie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o cechy bootcampowicza idealnego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, możecie lajkować to. Jeżeli nie, piszcie do nas. Każdą krytykę przyjmiemy na klatę. Widzimy się w następnym odcinku i pozdrawiam. Cześć!